Cześć i cześć moi drodzy, witam Was bardzo serdecznie w dodatkowym materiale na kanale Gostek od komiksów i zapowiedziana już wcześniej manga Zatracony w innym świecie, czyli spojrzenie na nową serię. Moi drodzy, mamy do czynienia z kolejnym już isekajem na polskim rynku. Dla osób, które nie wiedzą, jest to taki podgatunek fantasy, w którym mamy do czynienia z równoległymi światami, z motywem odrodzenia się w nowym świecie. Myślę, że jeden z takich ciekawszych i lepiej znanych tytułów z tego podgatunku to jest manga Overlord. Zanim, moi drodzy, przejdziemy do środka i poznamy historię tego dość smutnego pana, do którego nawiązuje ta butelczyna na okładce, obwoluta niech idzie sobie na bok, to jeszcze co nieco opowiem o samej serii. Moi drodzy, mamy tutaj do czynienia z historią niezakończoną, ponad 30 chapterów. Z tego co widziałem, w pierwszym tomie mamy 5 rozdziałów. No także trzeba liczyć, że około 6 tomów już zostało wydanych w Japonii. Dobra, przejdźmy do tego malowniczego świata fantasy, ale zanim lochy i smoki, moi drodzy, dość smutna i przykra sytuacja, która spotkała głównego bohatera. Jest on pisarzem, któremu znudziło się już życie, dlatego postanowił wraz ze swoją partnerką udać się nad pewien akwen i popełnić samobójstwo. Jak widzicie, udało im się, ale moi drodzy, to wydarzenie stało się pewnym przejściem do nowego uniwersum, widocznego tutaj barwnego świata fantasy, gdzie są smoki, różnego rodzaju monstra, kościotrupy, magia, etc., etc. No i właśnie, jak to bywa w takich krainach, główny bohater stanie się awanturnikiem, poszukiwaczem przygód, który wyruszy na podróż, podróż, która przede wszystkim ma przynieść spokój, porządek i ukojenie dla tej krainy. Również podczas tej podróży będzie on poznawał różnych przyjaciół, tworzył drużynę i odnajdywał siebie. Może w przyszłości pokocha życie. Zobaczymy. No, moi drodzy, tak pięknie jest w różnych tytułach, które bardzo dobrze znamy, ale nie w tej mandze, ponieważ główny bohater bardzo mocno, bardzo mocno siedzi <laughs> w swoich przekonaniach i dalej nie widzi sensu w życiu, pomimo że różne postacie naokoło wciskają mu sztampę, wciskają mu schemat, który przed chwilą wam nakreśliłem. I tak, moi drodzy, Zatracony w innym świecie to jest komedyjka, komedyjka, która drze sobie łacha z utartych schematów znanych w świecie fantasy. No i przy okazji jeszcze jest fajnie, bo mamy taki wajpik z gier, o czym za chwilę w wrażeniach. Także Kotori oddało nam w ręce leciutką komedyjkę, która nabija się ze schematów. I przechodząc do wrażeń, powiem szczerze, że byłem zaskoczony. Pozytywnie oczywiście, pozytywnie. Początkowo wystraszyła mnie sztampa, którą przed chwilą wam zaprezentowałem w fabule, ale z każdym rozdziałem, z każdą historią coraz bardziej podobał mi się ten tytuł. Przede wszystkim ujęło mnie to, że mamy nietuzinkowe podejście do łamania schematu. Przede wszystkim w postaci głównego bohatera, który jest dość mocno kontrastującą osobą do wszystkich znanych nam historii, gdzie mamy bohaterów przepełnionych życiem, wolą walki i zdeterminowanych, żeby osiągnąć dany cel. Nie. Główny bohater taki nie jest. No i przy okazji mi się to podoba, że twórcy co chwilę rzucają nam pod kłody różne znane, utarte schematy. Znaczy rzucają nam pod nogi utarte schematy niczym kłody, a główny bohater nic sobie z tego nie robi. I tutaj jeszcze nawiązanie do JRPG-ów. Od czasu do czasu pojawiają nam się różnego rodzaju wyświetlane tabelki, informacje o stanie głównego bohatera, czy opcje dialogowe. No i też można powiedzieć, że schemat widocznej tutaj historii, w której to główny bohater został postawiony przed głową państwa i ma wybrać małżonka dla księżniczki, no też jest takim nawiązaniem do historii fantasy, który spotkaliśmy w wielu, wielu, na przykład JRPG-ach. I tutaj jeszcze na samym końcu taka ciekawostka. Postać osoby, którą tutaj możecie popodziwiać, jest inspirowana prawdziwym pisarzem Osamu Dazai. Człowiek, który istniał sobie, działał w poprzednim wieku. Do wyszukania, do przeczytania na Wikipedii. Jak nie zapomnę, to podlinkuję Wam w komentarzu link do tej persony. I tak przechodząc, moi drodzy, do podsumowania, dostajemy lekką komedyjkę. Manga, która jest idealna dla osób lubiących światy fantasy, które lubią taki vibe JRPG-ów. Jednocześnie jest to też tytuł dla osób, które lubią lekkie klimaty. Niemniej tutaj jeszcze chciałbym zaznaczyć, że są momenty, są kadry, kiedy główny bohater dzieli się z nami swoimi przemyśleniami i wtedy robi się poważnie, ale nie za poważnie. Także tutaj jeszcze na końcu w podsumowaniu chciałbym podkreślić, że manga łapie balans, ale przede wszystkim jest to miła, lekka lektura dla fanów fantasy.
I to wszystko, moi drodzy. Bardzo ślicznie Wam dziękuję. I już teraz zapraszam Was na inne mangi, które będę wrzucał za niedługo, w niedzielę jednotomówka od Dango, Cure Blood i też zapraszam Was na Facebooka Gostka od komiksów, bowiem przyszła do mnie paczka z Jatty, dlatego myślę, że zrobimy mały szachermacher na audycji i w przyszłym tygodniu będą mangi od studia JG. Bardzo ślicznie Wam dziękuję. Do usłyszenia, trzymajcie się, cześć.